Cześć, siemaneczko, dzień dobry. <laughs> Dajcie znaka, jak się macie. Czy mnie słychać przede wszystkim? Super. Mam nadzieję, że widać, słychać. No, dzisiaj będzie się działo, będzie elektroliza, zresztą na wasze życzenie. Elektroliza jest ciekawym tematem, bo nie ma jej de facto na maturze, natomiast jeżeli myślicie o konkursach, o jakichś takich tematach związanych z ponadprogramem, to to jest dobre miejsce. Drugi powód, dlaczego warto być dzisiaj na live'ie, to jest taki, że niektórzy nauczyciele wymagają tego w szkole, po prostu jak przerabiacie sobie elektrolizę, to się pojawia ten temat, znaczy ogniwa i elektrochemia, to elektroliza się pojawia również jako standardowy temat, więc tutaj jest temat elektrolizy na bieżąco i ze swoimi uczniami też staram się przynajmniej ogólnie przerobić to, co dzisiaj w zasadzie ogarniemy. A dzisiaj ogarniamy reakcje związane z ogniwami, proszę Państwa. Ale zanim, nie ogniwami, przepraszam, a elektrolizą, ale zanim powiedzmy sobie wprost, jaka jest różnica pomiędzy ogniwem a elektrolizą. Ogniwo to jest taki układ, w którym generujemy prąd samorzutnie, prawda? Czyli reakcja zachodzi w sposób taki spontaniczny, samorzutny. W wyniku reakcji elektrochemicznej, utlenienia, redukcji, tak? Jeden metal oddaje elektrony i utlenia się, przechodząc do roztworu, natomiast na katodzie zachodzi proces redukcji i wtedy nasz metal osadza się, mówimy, na płytce, masa płytki rośnie i to są takie charakterystyczne obserwacje, o których zresztą dzisiaj będziemy sobie mówić. Państwo na TikToku, dajcie znaka, czy ten live da się oglądać w ten sposób, jak jest poziomo, bo pierwszy raz tak testuję. Zobaczymy, czy taka forma będzie lepsza, będziecie widzieli prezentację również. Także możecie dać znaka. W każdym razie wszyscy możecie dołączyć do naszego live'a poprzez platformę i będziecie widzieli piękną prezentację.
Czym się różni w takim razie ogniwo od elektrolizy? Zobaczcie, baterią, czyli tak naprawdę proces elektrolizy jest procesem wymuszonym. My zmuszamy nasz układ do tego, żeby ten proces zaszedł i zachodzi pod wpływem prądu elektrycznego, pod wpływem przyłożonego napięcia. I proszę Państwa, tu jest sytuacja taka. Dwie podstawowe różnice, może ktoś spostrzegawczy jest w stanie ogarnąć, że anoda w naszym ogniwie ma ładunek ujemny, natomiast anoda w elektrolizie będzie miała ładunek dodatni. Katoda również będzie miała przeciwny ładunek. Tam są rozkminy zaszłości takie fizyczno-chemiczne, historyczne, po prostu inaczej postrzegano w tamtym czasie istotę prądu elektrycznego i kierunek przepływu prądu, stąd różnica tych ładunków. Nie przejmujcie się tym, bo tak naprawdę wystarczy, że zapamiętacie sobie ogniwo. Ogniwo musicie pamiętać, że plus jest na katodzie, minus na anodzie, a elektroliza, jeżeli kiedykolwiek się pojawi, to będzie miał znak minus. Cześć Emilka. Słuchajcie, <clears throat> budowa ogniwa jest dokładnie taka sama jak elektrolizy, czyli mamy dwie blaszki, które zanurzamy w jakimś roztworze. Tak jak powiedziałem, przepuszczając prąd elektryczny przez nasz elektrolizer, wymuszamy zajście jakiejś reakcji chemicznej. Bazujemy na potencjale standardowym redukcji. Pamiętajcie, że na katodzie zawsze zachodzi jaki proces? Ci, co byli w poprzednich live'ach, pewnie pamiętają. Na katodzie zachodzi jaki proces? Redukcji. Dokładnie, na katodzie zawsze proces redukcji. I te procesy redukcji będą zachodziły teraz nie możemy powiedzieć półogniwie, ale będą zachodziły reakcje, na których potencjały standardowe umieszczone w naszych tablicach będą najwyższe. I ta redukcja będzie następowała od najwyższego potencjału do najniższego. To będzie miało dla nas kluczowe znaczenie. A utlenienie od najniższego do najwyższego. Ale w takich granicach rozsądku. Na szczęście mamy pewne schematy, którymi będziemy się dzisiaj posługiwać i o których będziemy mówić, czyli jakie reakcje będą zachodziły. <clears throat> Dostałem prośbę tutaj, żebym przesunął na pierwszy slajd. Spełnię tą prośbę na chwilkę. Aha, pierwszy slajd to jest zaobserwuj kanał Naukowców Dwóch, ale być może chciałeś zobaczyć ten slajd. Daj znaka, czy jest OK.
Dobra. Zawsze katoda równa się redukcja, czyli proces przyjęcia elektronów przez daną drobinę. Żeby taki proces zaszedł, to musi to być albo jakiś kation, albo jon, w którym pierwiastek występuje na stopniu wyższym i może ulec procesowi redukcji, czyli będzie chętny do przyjęcia elektronów. Takimi jonami, które mogą ulec procesowi redukcji, są kationy metali, czyli roztwory wodne soli bądź wodorotlenków, czyli elektrolitów dobrze zdysocjowanych. Co może ulegać? Oczywiście protony, czyli jony H+, które są zarówno obecne w kwasach, jak i w jakichś roztworach o silnie kwasowym odczynie. Woda może ulegać procesowi redukcji, ponieważ w wodzie znajduje się wodór na plus pierwszym stopniu utlenienia i on może redukować się do wodoru. Ta reakcja będzie nam towarzyszyła w przyszłości cały czas, więc zapamiętajcie sobie to, bardzo Was serdecznie o to proszę. I taki klucz do zrozumienia, redukuje się drobina o najwyższym potencjale. Będę to powtarzał cały czas. Czyli jeżeli będziemy mieli roztwór, przepraszam, popatrzmy sobie, mamy roztwór jonów srebra, jonów miedzi na przykład i jonów chromu, o, na przykład takie trzy cudaki, tak? Który z tych jonów w pierwszej kolejności ulegnie procesowi redukcji? Srebro ma 0,8 V. Chrom, tutaj ta reakcja 0, minus 0,4 i miedź 0,37. To który ulegnie procesowi redukcji? Zgodnie z tym, co sobie powiedzieliśmy, redukuje się drobina o najwyższym potencjale standardowym redukcji. Wtedy będziemy mówili o redukcji jonów srebra. Świetnie, bardzo dobrze. Srebro. Na anodzie zawsze utlenienie, czyli utleniać się będą te drobiny, które są na niskim stopniu utlenienia i mogą wbić się na wyższy, ponieważ utlenienie jest to proces oddania elektronów danej i drugiej drobinie. I może się to świetnie utleniać, na przykład anion chlorkowy, bromkowy, jodkowy to najczęściej spotykane drobiny, które będą się utleniały do chloru cząsteczkowego, bromu cząsteczkowego czy jodu. Woda również może pełnić rolę utleniacza, jak i reduktora. Woda może się utlenić i zredukować. Na anodzie, gdy zajdzie proces utlenienia, to utlenić się może tlen w wodzie, bo on występuje na najniższym stopniu możliwym utlenienia i on chętnie odda ten nadmiar elektronów i utleni się chociażby do tlenu cząsteczkowego.
Jony OH- świetnie się utleniają również do tlenu cząsteczkowego. Aniony tlenowe SO4 2- i NO3-. Tutaj jest taka sytuacja, gdy będziemy mówili o solach, to sole tlenowe, aniony tlenowe raczej nie będą się utleniały w roztworze wodnym, bo w pierwszej kolejności będzie się utleniała woda. Wygrywa reakcja o najniższym potencjale standardowym redukcji. <clears throat> No i przechodzimy do takiego klasyka. Teraz będziemy mówili o, słuchajcie, pewnych regułach uniwersalnych, dzięki którym będziemy mogli zapanować nad tym, jak wygląda dany proces redukcji i utlenienia oczywiście, czyli elektrolizy w tym przypadku. Jeżeli mamy do czynienia z roztworami wodnymi soli metali aktywnych, inaczej soli metali lekkich, takich jak sód, potas, wapń, do kiedy jest ta granica sole metali lekkich? Mówimy, gdzie przebiega granica? Metale, które mają potencjał standardowy niższy od wodoru, zapamiętajcie, potencjał standardowy niższy od wodoru, glinu, potencjał standardowy glinu daje nam tą granicę, gdzie my mówimy o metalach ciężkich, to są te, które mają wyższy potencjał standardowy i niższy potencjał standardowy będą to sole metali aktywnych. I tutaj zobaczcie, jeżeli mamy wodny roztwór soli, to najniższy, w tym przypadku w pierwszej kolejności na katodzie zajdzie proces redukcji nie jonów Na+, bo one mają bardzo niski potencjał standardowy. Sód ma potencjał, nie wiem, no minus 2,8. Rzucam, ale no to są tego typu tematy. Na katodzie zachodzi proces o najwyższym potencjale standardowym. I jeżeli sobie popatrzymy, to w naszej tabeli nawet mamy gotowe równanie redox, które zachodzi przy procesie redukcji wodnych roztworów soli metali aktywnych. To jest reakcja, w której wydzieli się wodór, a środowisko zmieni się na zasadowe. Odczyn roztworu będzie zasadowy. To też może być pewnego rodzaju obserwacja. Po zakończeniu elektrolizy zanurzamy papierek uniwersalny i widzimy, że zmienia swoje zabarwienie na kolor niebieski. Na anodzie, w zależności od tego, czy mamy do czynienia z anionami soli tlenowych, tutaj tak podkreślam jeszcze raz, w roztworze wodnym nic się nie wydarzy z anionami tlenowymi, one się nie będą utleniały.
Zresztą azotanowe 5 czy siarczanowe 6 i one nie mogą się już więcej utlenić, ale utleni się woda. I niestety tej reakcji akurat nie mamy w tablicach maturalnych, ale jeżeli skojarzymy sobie, że proces utlenienia wody to jest proces, w którym powstaje tlen, będzie nam to po prostu dużo łatwiej zorganizować. I tutaj środowisko zmienia się też. Odczyn roztworu w tym półogniwie będzie kwasowy i zaobserwujemy tutaj zmianę papierka, koloru papierka uniwersalnego na czerwony. Gdybyśmy mieli sól metalu lekkiego i reszta kwasowa byłaby kwasu beztlenowego, sytuacja jest zupełnie inna. Zobaczcie, tutaj potencjały standardowe są takie, że jony chlorkowe, jodkowe, bromkowe utlenią się do cząsteczkowego chloru, bromu czy też jodu. I przykładem, zobaczcie, mamy sól metalu lekkiego, metalu aktywnego i kwasu tlenowego, tak? Czyli mamy tutaj na katodzie zachodzi proces redukcji wody, w którym jony H+, no może nie H+, ale wodór na plus pierwszym redukuje się do zerowego stopnia utlenienia, wydziela się wodór. Natomiast na anodzie będzie utleniał się tlen do tlenu cząsteczkowego na zerowym stopniu utlenienia. I popatrzcie, posłuchajcie mnie tylko, jedną rzecz, błagam. Rozkmincie taką zagadkę. Jak zmieni się odczyn wodnego roztworu tej soli po przeprowadzeniu elektrolizy? Czyli elektroliza w tym przypadku będzie skonstruowana w ten sposób, że zanurzamy sobie jakieś blaszki platynowe do jednego wspólnego roztworu i podłączamy do baterii. Ja już z fizyki nie pamiętam, ale chyba tak się baterię oznaczało, kreseczką krótką i długą. No nieważne, ja nie jestem dobry z prądu, nigdy nie byłem. Ale mamy tutaj roztwór soli, tak? Tu są te blaszki, ciach, może być to platynowa blaszka, grafitowy pręcik. Ważne, żeby przewodził prąd elektryczny. Wszystko jest jednym roztworem. Zachodzą dwa procesy. To powiedzcie mi, jak zanurzę papierek uniwersalny, to na jakim zabarwienie przyjmie? Ktoś pyta, jak określać stopień utlenienia. Jak nam wystarczy czasu, obiecuję, że to wyjaśnię. Jeżeli nie, to można sobie ogarnąć to na YouTubie, na przykład naszym Naukowców Dwóch. Tam tłumaczę w bardzo prosty sposób, jak określamy stopnie utlenienia. Dobra? A teraz zagadka. Jaki jest odczyn wodnego roztworu soli po przeprowadzeniu naszej elektrolizy?
Wujek Filip dał niezłą zagadkę, co? Mamy tak, 2 elektrony tutaj, 4 elektrony tu. Trzeba przemnożyć razy 2, górne równanie i wtedy wchodzimy tutaj czwóreczka i tutaj czwóreczka. Odczyn jest obojętny. Jony OH- zobojętnią się z H plusami, tak? I będzie odczyn obojętny. Natomiast gdybyśmy rozdzielili, bo możemy przedzielić tutaj, zaraz wytłumaczę Maty jeszcze raz. Gdybyśmy oddzielili te roztwory, to tutaj na anodzie odczyn byłby kwasowy, bo powstają jony H+, a tutaj powstają jony OH-, czyli na anodzie zasadowy. Mati pyta, dlaczego w NaNO3 na katodzie redukcji nie ulega Na+? Powiedziałem to wcześniej, ale powtórzmy to, że na katodzie zachodzi proces, który ma wyższy potencjał standardowy, zawsze od najwyższego do najniższego. Przyjrzyjmy się, jaki potencjał standardowy ma woda, minus 0,828, a jaki potencjał standardowy redukcji ma sód. Wybaczcie, że tak kręcę głową, ale tutaj telefon mi zasłania. Szukamy sobie sodu. O, minus 2,71. To najpierw zredukują się kationy sodu, czy woda? Mati, jak myślisz? Super. No to lecimy, bo widzę, że jerzymy. To teraz następne MgCl2. Tutaj jest sól metalu lekkiego, więc od razu zapisuję sobie redukcję wody, ale sól jest bez kwasu metalu lekkiego i kwasu beztlenowego, czyli jony chlorkowe utlenią mi się w pierwszej kolejności do chloru cząsteczkowego. Sprawdźmy potencjał standardowy chloru, żebym wam tu pokazał kawę na ławę, jak to wygląda. Szukamy sobie chloru. To jest ten potencjał tutaj. 1, 3, 5, 8. Wysoki potencjał standardowy. Gdybyśmy mieli zredukować najpierw, utlenić najpierw wodę, no to by to nie zadziałało, bo wyższy potencjał standardowy ma chlor.
Jeżeli mamy wodne roztwory soli metali ciężkich, raczej skłaniałbym się faktycznie przy tej definicji. Sole metali ciężkich to są te sole, które, czy mniej nieaktywne, powyżej glinu. Potencjał standardowy wyższy od potencjału standardowego redukcji glinu. I wtedy na katodzie zachodzi redukcja tego metalu, śmiało, bo to jest potencjał wysoki. Na katodzie zachodzi redukcja. Patka pisze coś, przepraszam, a pokaże Pan tą reakcję pod punktem A. A, macie rację, bo tutaj kamerka przysłania. Sorry. <laughs> Dobrze, krzyczcie jak coś, by nie było czytelne. I teraz na anodzie nastąpi utlenienie w zależności od tego, czy sól metalu ciężkiego zawiera anion kwasu tlenowego, wtedy standardowo utleni się woda, albo anion beztlenowy. Zobaczcie, te reakcje cały czas w kółko pojawiają się w kółko Macieju. Za chwilkę Wam zestawię też to w jednej sumarycznej tabelce, więc spokojnie. No i tu przykład. Siarczan 6 miedzi 2. Metal ciężki, więc kation tego metalu redukuje się do miedzi metalicznej. Blaszka, możemy powiedzieć, pokrywa się nie srebrzystym, różowo-czerwonym osadem. Na anodzie natomiast wydziela się gaz. Ten tlen możemy zidentyfikować w ten sposób, że podtrzymuje spalanie łuczywka, albo rozżarzone łuczywko spala się ponownie, jakby ponownie pojawia się ogień, tak? Mamy łuczywko, które się żarzy, pod wpływem tlenu znowu rozpalamy ogień. No albo azotan 5 srebra. Najpierw metal ciężki, on metalu lekkiego, metal ciężki redukuje się do srebra metalicznego, blaszka pokrywa się srebrzysto-szarym nalotem. Zobaczcie, ile podczas tych zajęć możecie obserwacji się też nauczyć. Zapamiętajcie sobie to, notujcie sobie te obserwacje, to jest bardzo ważne. Natomiast na anodzie utlenia się woda do tlenu cząsteczkowego, czyli wydziela się znowu nasz gaz, który podtrzymuje spalenie naszego łuczywka. Stopione sole. No, wcześniej mieliśmy sole metali lekkich, ale w wodnych roztworach. Kiedy stopimy sól, to jest zupełnie inna sytuacja. W stopionych solach nie mamy, kochani, wody. Więc tutaj ja modlę się, jak miałem kolokwia do napisania na studiach, to modliłem się o to, żebym miał tylko sól stopioną, bo to jest najprostsze rozwiązanie. Wtedy po prostu bierzemy sobie byle jaką sól i wybieramy sobie kation metalu, który może ulegać procesowi redukcji.
do metalu i anion utlenia się z kolei do formy cząsteczkowej, na przykład anion chlorkowy do chloru cząsteczkowego. Taka sugestia, no, można przeprowadzić elektrolizę stopionej soli, na przykład kwasu tlenowego, ale to już są takie hardcore i dla Was to naprawdę nie jest potrzebne. Chyba że jesteście na olchemię, no to wtedy tak, i wyższe etapy może się pojawić elektroliza dla olchemowca. Wtedy tam zachodzi redukcja tlenku na przykład siarczanowych, siarczanu 6, anionu siarczanowego 6 do tlenku siarki. No, nie, przepraszam, aniony siarczanowe 6 będą się, tam tlen się będzie utleniał do tlenu cząsteczkowego, a z SO4 powstanie tlenek siarki 6. To są takie niuansiki w ogóle nie na dzisiaj, naprawdę. I taka tabelka, słuchajcie, myślę, że mega pomocna. Pamiętajcie, że na anodzie zawsze utlenienie, a na katodzie zawsze redukcja. Czy to dotyczy ogniwa, czy to dotyczy elektrolizy, zawsze będzie to samo. I takie podsumowanie tego, co sobie powiedzieliśmy, czyli jeżeli mamy sól metalu ciężkiego, wodny roztwór, to kationy ulegają procesowi redukcji i na katodzie osadza się metal, a jeżeli mamy anion kwasu tlenowego, to woda ulega procesowi utlenienia, w tym przypadku tlen cząsteczkowy powstaje. Sól metalu lekkiego, no to metale lekkie w wodnym roztworze nie będą ulegały procesowi redukcji, w zamian woda będzie się redukowała, a raczej wodór w wodzie wydzieli się w H2. I w przypadku soli kwasów tlenowych Cl2, beztlenowych, a w przypadku soli tlenowych nastąpi utlenienie wody czy tam tlenu w wodzie do tlenu cząsteczkowego. Stopione sole miodzie dla nas, bo wtedy kation sodu redukuje się do sodu metalicznego, aniony chlorkowe w tym przypadku utleniają się do Cl2. Sole tlenowych kwasów, no to dwa razy rozkład wody. Na katodzie wodór, na anodzie utlenienie. Będę wdzięczny za to, jeżeli tam polajkujecie tego live'ika na TikToku, niech on się też rozprzestrzenia. Powiedzcie swoim znajomym, że takie live'y się odbywają w czwartki, to zawsze jest miłe. Będzie za tydzień fajny temat, zresztą będziecie mogli wybrać na Instagramie temat, który chcecie realizować. Sole kwasów beztlenowych to jest sytuacja dla nas win-win, bo wydziela się ta reszta kwasowa, utlenia się do formy cząsteczkowej i woda w tym przypadku będzie się redukowała, a raczej wodór w wodzie.
Słuchajcie, to jest coś, co chciałbym Wam dzisiaj życzyć, czyli takie wyniki jeszcze możecie otrzymać na maturze swojej, czy to w tym roku, jeżeli zdajesz w tym roku, czy w przyszłych latach. Ważne jest to, żeby nie poddawać się, żeby ćwiczyć. Ja jestem dla Was do dyspozycji. Jeżeli macie jakieś pytanie, możecie zawsze do mnie napisać na priv. Świadkiem są niektórzy, mogą to potwierdzić. Zachęcam do potwierdzenia. Jestem z niektórymi z Was w kontakcie, nawet tymi, którzy nie uczęszczają na kurs. Ale jeżeli chcesz uczyć się ze mną na kursie, to zachęcam Cię do dołączenia do naszego kursu. Jeszcze nie jest zbyt późno, wręcz przeciwnie, jeżeli myślisz o zdawaniu matury w przyszłym roku, to będziesz miał 12 miesięcy do tego, żeby zobaczyć cały kurs i uczestniczyć w spotkaniach. A jeżeli zdajesz w tym roku, to spokojnie, bo skończymy nasz kurs w kwietniu i jeszcze cały miesiąc będziesz miała do oglądania z materiałów z zajęć. Oprócz tego masę quizów, masę materiałów, które są naprawdę przydatne, zbiory zadań, webinary, nie tylko te webinary otwarte, ale będą też webinary zamknięte dla naszych kursantów, zamknięta grupa na Messengerze i wiele, wiele innych. Mamy wersję subskrypcyjną, czyli taką miesięczną, ale to jest wersja wideo nagrań, natomiast w Chemia Premium i Chemia Standard to jest coś, co Wam rekomenduję. Dajcie mi chwilę, ja oczywiście tak jak zawsze to robię, udostępniam dla naszych kursantów, uczestników webinaru prezentację, także dzisiaj nie będę Was tutaj, nie zawiodę Was. O, tylko muszę ogarnąć, już pobieram sobie prezentację, bo ona dzisiaj jest dosyć kolorowa, więc o, całkiem dobrze poszło. Pobierzcie sobie jak najbardziej, możecie sobie wtedy wyklikać też kod QR z prezentacji, żeby obserwować nasz kanał, a ja powoli się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym tygodniu. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, korzystasz z tego zupełnie za free, to zapraszam Cię po zakończeniu tego webinaru, wyświetli Ci się okienko, kliknij guzik wystaw opinię i będzie to naprawdę dla mnie pro. A teraz, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to możecie wejść na TikToka, jeszcze z 5 minut będę na TikToku i będę dostępny też w formie Q&A. Dzięki za dziś. Pa!